Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witamy Was z George Town, drugiego największego miasta Malezji, z piękną historią i mnóstwem murali.
Właśnie za nami jeden chyba z takich najbardziej znanych murali, czyli dzieciaki, które stoją na huśtawce i obok jest druga huśtawka pusta z taką wystającą odrobinę ławeczką, specjalnie dla turystów, żeby mogli sobie robić zdjęcia i tutaj chyba widać właśnie, zresztą może Kamil w montażu pięknie wrzuci nam nasze fotki, bo też oczywiście zdążyliśmy zrobić sobie zdjęcia w tym miejscu.
Pokażemy Wam tych murali pewnie mnóstwo, bo mnóstwo ich jest praktycznie na każdym kroku. Zapraszamy do oglądania odcinka z George Town. Zobaczcie, jak to jest mega klimatycznie. Taka zabudowa przypominająca trochę europejską, to pewnie jakieś pozostałości kolonizmu. Nie wiem, czy Malezja była skolonizowana, ale jest tu bardzo ciekawie. Jest bardzo dużo murali. Naprawdę bardzo fajnie, dużo knajpek. Dużo też turystów widzimy. Ceny są spoko. Ja trochę wyglądam jakichś takich sport barów, żeby sobie euro obejrzeć. Chyba znajdziemy. Coś już widziałem na mapce. O, tu jak ładnie, patrzcie. Pizzeria w takim ładnym budyneczku odnowionym. Kozaczek. Bardzo fajne, klimatyczne miasteczko się zapowiada. Tutaj nieco obdrapane, ale dalej mają swój klimacik. Tutaj podobnie, tutaj pod każdą z sukienic znajduje się jakiś bar, jakaś kawiarnia. Tutaj mamy kawiarnię właśnie.
O.
Tutaj jakieś jedzonko. Naprawdę sztosik. Mówię, że sporo tutaj murali. Jest dużo takich wrzutek jak ta kobieta na przykład. Albo tutaj taki człeko robot. Tutaj kolejne graffiti. Naprawdę bardzo fajnie przystrojone jest to miasto. I tam jaka fajna klimatyczna uliczka. A to wszystko jest minutę od naszego hotelu. Błądząc w poszukiwaniu jedzenia, trafiliśmy do jakiegoś zagłębia indyjskiego. Powiedzieć do małych Indii. Jest tu mnóstwo sklepów z ubraniami, o, jest też jedzonko, więc zaraz zobaczymy. Z ubraniami, z różnymi kosmetykami, z biżuterią, gra muzyka, czuć ten zapach taki charakterystyczny dla różnych kadzidełek indyjskich i zapachów. Ale jest tu naprawdę bardzo ładnie i klimatycznie.
Podoba nam się. Pierwsze wrażenie naprawdę z George Town jest bardzo pozytywne. Zjedzone. Wylądowaliśmy w Indiach. Skoro już wylądowaliśmy w dzielnicy indyjskiej, to już dalej nie szukaliśmy. I zjedliśmy sobie tiki masale. Bardzo była pyszna. Bardzo dobry ryż. Jak zwykle nie zawiedliśmy się na indyjskiej kuchni. Sporej tutaj próbujemy ostatnio w Malezji.
Chyba więcej niż malezyjskiej kuchni.
Tak. A to, proszę Państwa, jest budynek Straży Pożarnej. W środku w ogóle znajduje się muzeum. Chyba, tak mi się wydaje. To jest bardzo stary budynek z 1908 roku. Nie wiem, czy tutaj Straż Pożarna, ale nie, ten samochód akurat jest nowy. Mercedes, więc faktycznie jest to chyba jednostka Straży Pożarnej połączona z muzeum. Można wejść za darmo, więc warto tutaj zajrzeć. Jest sporo eksponatów, sporo też zdjęć z gaszenia pożaru. Nie wiem, czy akurat tutaj w George Town, ale chyba tak. Wchodzimy w starą ulicę handlową, która kiedyś prowadziła od portu przez miasto. Patrzcie, jak pięknie jest przystrojona. Ludzie robią sobie zdjęcia. Jest naprawdę bardzo ładnie. A wzdłuż ulicy ciągną się murale poświęcone pracy strażaków. A strażacy przecież gaszą, czy nie tylko gaszą pożary, ale też pomagają na przykład wysokowodzie, czy ratują nawet czasem zwierzęta, czy też ratują ludzi z wypadków samochodowych. No generalnie w bardzo wielu sytuacjach strażacy są potrzebni. A tutaj mamy obrazy osób, które zmarły na służbie. Bardzo piękne upamiętnienie kolegów strażaków. Dotarliśmy do tej starej dzielnicy, o której wam przed chwilą mówiliśmy. Jest to dzielnica położona przy samym morzu. Te domki są na wodzie. My teraz chodzimy po takich drewnianych palach i między ściankami widzimy, że płynie pod nimi woda. Przeczytaliśmy teraz tutaj, że jest to społeczność, która żyje tutaj od 100 lat.
Około 100 lat.
Tak.
I żyje tutaj w harmonii jako jedna wielka rodzina. I też ta społeczność zaraz przy wejściu, bo właśnie znajdujemy się przy wejściu do tej dzielnicy, jest tabliczka, w której członkowie tej społeczności apelują do wszystkich przyjezdnych i wszystkich odwiedzających to miejsce, żeby uszanować ich spokojny, wolny od komercjalizmu sposób życia, żeby nie śmiecić tutaj i żeby po prostu zachowywać się cicho i po prostu obserwować tą społeczność.
Tak, a jeżeli ktoś chce, to może tutaj są takie skrzyneczki, wrzucić tipa właśnie, który zostanie przeznaczony na wymianę tych drewnianych wszystkich dróg, po których się chodzi, bo one są właśnie wymieniane przez tą społeczność co jakiś czas, kiedy jest to potrzebne. My już zaglądamy w niektóre uliczki i powiem wam, że wygląda to naprawdę bardzo ciekawie. Nigdy chyba w takim miejscu nie byliśmy. No i co? Zapraszamy na spacerek.
Mały mieszkaniec tej społeczności. Siemanko.
Tam po drugiej stronie jakby dalej się ciągnie ta dzielnica. Widzę, że mnóstwo turystów tam chodzi. I te domki są faktycznie na palach. Żadna ściema, pod nami jest morze. Kozacko to wygląda. A w tle nowoczesny George Town. A tam daleko, znaczy w sumie to nie jest daleko, pewnie jest jakieś 5 kilometrów, widać ogromny most, który tutaj idzie i łączy właśnie tą wyspę, na której teraz jesteśmy, gdzie jest miasto George Town, z Malezją kontynentalną. Tam nawet w tle widać wieżowce, to jest właśnie Malezja kontynentalna. A tutaj wisi taka tablica, w której jest napisane, że nie ma wejścia po 9 wieczorem i faktycznie jest taki łańcuch i pewnie jest to tutaj zawieszane. Tam już dalej nie ma wejścia. A tutaj tabliczka ostrzegająca przed rekinami. Ciekawe, czy to w ogóle są rekiny w tych okolicach. Wczoraj jak byliśmy na Langkawi, byliśmy na wycieczce, którą właśnie oglądaliście, to przewodnik opowiadał nam właśnie o tym, że w tamtym regionie były i krokodyle, i rekiny, ale im bardziej wyspa stawała się turystyczna, im bardziej się rozwijała infrastruktura, im więcej było rybaków, im więcej łodzi, tym i rekiny, i krokodyle przeniosły się dalej od wyspy. Skręcamy w kolejną uliczkę. Powiem wam naprawdę, to jest niesamowite. Tutaj po mojej lewej chodniczek drewniany taki, a tutaj już woda. I tutaj woda, a tutaj mieszkania normalnie. Ale jest klimka, jest wszystko, jest czyściutko. Kulturka.
Oczywiście na miejscu jest również świątynia. Żeby tutaj wejść, oczywiście trzeba zdjąć buty, tak jak w każdej świątyni. Sobie człowiek idzie, a tutaj jakieś pranko, aczkolwiek jakieś szmatki wiszą. Ale widzieliśmy pranie porozwieszane między tutaj ścieżkami. Akurat tu, gdzie my jesteśmy, turystów jest mniej, ale na tej drugiej części, którą widzieliśmy z brzegu, jest turystów mnóstwo. Patrzcie, tamten domek brązowy bardzo ładny. Wygląda jak na jakiś hotel. Patrzcie, od tego się zaczęło.
Witamy Was kolejnego dnia w George Town.
Dostaliśmy informację od naszego ziomka z hotelu, że dzisiaj w niedzielę w starej zajezdni autobusowej otwarta jest taka przestrzeń, gdzie są street foody, gdzie można kupić różne pamiątki, gdzie można kupić różne wyroby tutejsze.
Ziomka z hotelu.
Idziemy to zobaczyć. Szczególnie, że jest to otwarte tylko ponoć w niedzielę. Jesteśmy prawie już za zakrętem. Jestem ciekaw, jak to jest zrobione. Widziałem na zdjęciach, że naprawdę bardzo fajnie, tak alternatywnie zagospodarowano tą przestrzeń. Więc cóż, idziemy zobaczyć przy okazji. I dotarliśmy już na miejsce. I proszę zobaczyć, ile jest ludzi. Tutaj jest jakaś kawiarenka, których jest dużo. Tutaj po drugiej stronie również jest kawiarenka. Tam wszędzie sprzedają różne bibeloty. Widzę jakąś biżuterię, jakieś misiaczki. Tam jakieś koszyki. Tutaj widzę jakieś winko. Ciekawe. Tutaj jakiś amku. Jakieś słodkości. Naprawdę powiem wam, bardzo fajnie to wygląda. Wszystko to jest takie rzemieślnicze, trochę kraftowe, nie że jakieś tam pierdoły takie, wiecie, nie wiadomo skąd. Jakieś ciasteczka. O, te ciasteczka wyglądają już czasowo. Naprawdę bardzo, bardzo dużo osób. To się tutaj rozciąga dookoła.
Tutaj chyba jakieś, jak to się u nas nazywa? Nalewki? O, tak, pysznie wygląda tutaj kanapki. Powiem wam, że trafiliśmy naprawdę w świetne miejsce. Tutaj chlebki, kanapeczki też cacy. A tutaj róża, która robi zdjęcie. A tutaj można sobie usiąść i posłuchać koncertu, który chyba zaraz się rozpocznie. A tak wygląda dalsza część tej zajezdni. Powiem wam sztosik, tam jakaś taka odzieżowa część. Widzę, że sporo ubrań. Wszystko jest tu przyozdobione też w jakieś malunki na ścianach. Bardzo fajnie to wygląda. O, tutaj ziomek. No, zobaczcie, trafi drugi raz. Trafił. Skubany. A jak chcecie, to możecie nawet sobie zrobić tatuaż z henny. Patrzcie, ręcznie malowana obudowa do telefonu. Coś pięknego. Patrzcie, jakie śliczne mydełka. Takie coś to można byłoby zjeść. A nie się tym myć. Hihi. Można nawet sobie ułożyć tarota i odczytać przyszłość. Za jedyne 60 ringgitów, 15 minut przepowiadania przyszłości.
Dobra?
Sztosik. Jak te mrożone rurki w dzieciństwie za 20 groszy. Te są o wiele lepsze. Trochę droższe.
3,50. <laughs> Ale spoko, grubsze i takie bardziej owocowe niż te z dzieciństwa.
Zdecydowanie. Dali więcej soku. Albo cukru. Na miejscu jest też taka przestrzeń, taka galeria, gdzie są różne obrazy. Powiem wam, że większość z nich jakoś tak ma taki vibe Beksińskiego, przynajmniej mi się skojarzyło na pierwszy rzut oka. Nie jestem jakimś mega fanem takiej sztuki. Ale przyjść, popatrzeć warto. Fajnie to można tak działa na skojarzenia, co wam to przedstawia. Często pewnie odbiorcy mają w ogóle inne skojarzenia niż artysta. Choć wydaje mi się, że w wielu przypadkach artysta w ogóle nie mógł mieć, nie inaczej, mógł nie mieć żadnych skojarzeń.
To właśnie tutaj była ta wystawa. Tutaj przerobili starą zajezdnię autobusową na galerię, na miejsce, gdzie można kupić, gdzie można sprzedać wszelakie różności. Przychodźcie, naprawdę bardzo fajnie, bardzo warto. George Town, jak już wiecie, pełno jest uliczek, gdzie kryją się różne murale. Zobaczcie ten, który jest obok naszego hotelu. Sztosik, co? Dotarliśmy na osiedle położone nad morzem. Jest to tak zwana Chef Jetty. Takich miejscówek, tych osiedli jest kilka tutaj w George Town. Każdy ma inną nazwę i zostały one jakby rozdzielone pomiędzy różne klany i często właśnie nazwy tych osiedli pochodzą od nazwisk tych klanów.
Swoją drogą, Chef Jetty, na którym jesteśmy, jest podzielone na dwie części. Pierwsza część ma 182 metry, a druga 122. Wiem o tym wszystkim, dlatego że jesteśmy przed tablicą informacyjną.
Tak, jeszcze tylko dodam, że jest to najpopularniejsze z tych osiedli, które są położone obok siebie, najbardziej turystyczne. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda.
I tutaj prosi się turystów o to, żeby odwiedzali to miejsce od 9 rano do 9 wieczorem. Nie ma co się dziwić, jest to jednak normalna dzielnica, w której mieszkają cały czas ludzie. No i chcą mieszkać, chcą żyć normalnie, a nie być atrakcją turystyczną dla turystów. Po wejściu od razu wita nas targ. Można kupić pewnie wszystko. W sumie rzeczy, które widzieliśmy już wcześniej w Langkawi i w Dżakarcie i też w innych miejscach. Czyli generalnie trochę turystycznej komerchy nikomu nie zaszkodzi. Podoba Ci się coś?
Jeszcze się nie przyjrzałem, ale na pewno bym coś znalazł. Murale są również na tych wodnych osiedlach. Spacerując można sobie zobaczyć, jak naprawdę wygląda to osiedle, co jest tutaj między domkami i na czym te domki stoją.
Tam dalej przebija się inne osiedle stojące na wodzie. I widać, jak te domki wszystkie są pobudowane na palach. Tutaj też chyba był jakiś domek, ale już go nie ma. Tutaj widać właśnie wodę i pale. Miejsce jest wybitnie turystyczne, jest mnóstwo ludzi, ale też mnóstwo różnych straganików, gdzie sprzedaje się różne pamiątki, takie inne pierdoły. Też takich małych barów, gdzie można kupić coś do jedzenia. Tutaj bardzo dobrze widać, na czym te domy są pobudowane i jak to wygląda. Zdaje się, że doszliśmy do końca tego osiedla. Doszliśmy do takiego portu, z którego jest bardzo ładny widok na rzekę, na morze, które oddziela George Town, wyspę Penang od lądu, od Malezji. Na każdym takim osiedlu znajdziecie również świątynię i to nie jedną. I tak samo jest tutaj.
Ten jest najładniejszy. Z takimi wywalającymi się pandami. Żeby się tak wywalały i żeby takie były słodkie, puchate nieudaczniki. Takie do przytulania tylko.
Wystarczyło dosłownie skręcić w jedną z uliczek bocznych, aby zejść z tego głównego turystycznego szlaku. Już jesteśmy w miejscu, gdzie w ogóle nie ma turystów, gdzie po cichu, spokojnie toczy się życie lokalne na tych pływających osiedlach. Przede mną, ani za mną nie ma nikogo. Róża gdzieś tam robi zdjęcia. I tutaj można zobaczyć, jak sobie żyją tutaj właśnie mieszkańcy tych wysepek. W wielu domkach od razu po wejściu, takim można powiedzieć w naszym ganku, jest właśnie ołtarzyk. I dopiero później zaczyna się prawdziwy dom, jakaś kuchnia, pomieszczenia tam socjalne, pokoje, takie inne. Ale właśnie zauważyłem, że są domki i na początku widać właśnie taki mały ołtarzyk. Nie chcę zbytnio zaglądać z kamerą do cudzych domów, ale taką świątynkę, taki ołtarzyk wam pokażę, bo gdzieś wyhaczyłem, to chyba nie było w domu, ale właśnie, ciekawe. Chyba taki właśnie jakiś chiński zwyczaj, chińska tradycja.
Zakaz jeżdżenia motorkami, choć już kilka widzieliśmy. I kolejna część dzielnicy, starej chińskiej dzielnicy na palach. Oprócz tego, że ma ona wielką historię, ma też wielki problem ze śmieciami. A co za tym idzie, z zapachem. Bardzo, naprawdę turbo ciekawie jest chodzić, o nie, słońce jest jednak za duże, sorki, chodzić tutaj po tej starej chińskiej dzielnicy, bo to jest stara chińska dzielnica. Naprawdę unikatowe przeżycie, bo w ilu miejscach na świecie chińska społeczność mieszka w innym kraju, w domach, na palach, na morzu. Nie wiem, czy gdzieś jeszcze oprócz George Town w Malezji, ale trzeba się bardzo pilnować, przynajmniej tak mi się wydaje, że trzeba się pilnować chodząc tutaj po tej dzielnicy, po Chef Jetty, o ile dobrze to wymawiam, mam nadzieję. Dlatego, że to jest czyjeś życie. W sensie, tak jak zazwyczaj w domach na osiedlach w Azji jest tak, że prosto z chodnika przechodzimy do domu i nie do przedpokoju, tylko od razu do salonu, do kuchni czy do sypialni. Więc na dobrą sprawę staramy się gdzieś tam nie patrzeć po bokach, nie rozglądać, żeby nie pozbawiać ludzi tej ich prywatności, tej takiej właśnie prywatnej sfery, bo nawet robienie zdjęć czy innego rodzaju aktywności takie turystyczne, na które widzimy, że dużo osób nie <laughs> zwraca uwagi, tylko po prostu włazi z buciorami. Tak po prostu, żeby wiecie, wejść, cyknąć foto egzotycznej chaty i wyjść. Tak nie bardzo, nie fajnie.
Opuściliśmy główne, najbardziej turystyczne osiedle wodne w George Town, czyli Chef Jetty, i przenosimy się do kolejnego. Nie wiem, czy to widać, ale wejście, ta główna droga, bo ona ciągnie się właśnie do całe osiedle, właśnie chyba wzdłuż tej głównej drogi, jest bardzo ładnie przyozdobiona.
Takie przestrzenie są między domami. Ludzie mieszkają dosłownie okno w okno. I akurat ta przestrzeń, to okno w okno, tutaj dzieliło mniej więcej dwa domy, metr do półtora, więc to już była spora przestrzeń. W niektórych miejscach ta przestrzeń ma 20-30 centymetrów. Wyobrażacie sobie mieszkać właśnie tak blisko sąsiada, bo ja jakoś nie. Kamil jest od tych kwestii merytorycznych, ja jestem od takiego gadania i powiem wam, robi się coraz bardziej gorąco. Kiedy wyszliśmy, była taka atmosfera podeszczowa, czyli tak rzeźko, fajnie.
Akurat do chodzenia, a teraz jest już ukrop. Ukrop jak jasny gwint. Tutaj kolejna przestrzeń między domami i zobaczcie, tutaj pod spodem, mam nadzieję, że widzicie, bo ja nie widzę nic na kamerze, takie słońce daje. Jest bardzo płyciutko, tam są śmieci, brudna woda i taki szlam. Co my ludzie robimy z naszym otoczeniem? Nic dobrego. Czytaliśmy w internecie, że w tej dzielnicy na morzu, jest sporo homestayów i w sumie tutaj możecie chyba zobaczyć, mam nadzieję, że zobaczycie, bo ja nie widzę, co wy widzicie. Jest grupka chyba chińskich turystów, którzy właśnie takiego homestayu szukają. Może już znaleźli, czekają na właściciela i będą się tutaj zatrzymywać. I taką mieliśmy rozkminę przedwczoraj chyba, czy wczoraj. Jakby to było tutaj mieszkać, czy się zatrzymać w momencie, kiedy jest na przykład burza albo sztorm. I tak wiecie, tak czy podmywa od dołu wszystko, <laughs> czy nie?
Czy telepie?
Czy telepie? Czy strach, czy nie? Czy można się przyzwyczaić?
Pewnie tak, człowiek się przyzwyczaja do wielu rzeczy bardzo szybko. Na tych złych i niewygodnych, najgorszych w skrócie.
Najgorszy.
Zdrówko. Nawadniajcie się w upały. Jesteśmy w kolejnej jetty, teraz jest New Jetty. I wygląda jeszcze fajniej i ciekawiej niż poprzednia. Uliczka nie jest wąska, ale te domki są jakby bliżej. I te domki, proszę Państwa, mają takie jakby ganeczki, takie małe tarasiki przed. Naprawdę bardzo, bardzo ciekawie to wygląda i już tutaj można powiedzieć, że te domki są tak ładnie utrzymane i w ogóle Róża chce przemówić.
Stop. Zatrzymajmy się. Domki są bardzo ładnie utrzymane. Ale syf, jaki jest pod nimi, przechodzi ludzkie pojęcie, dlatego że w poprzednich dzielnicach tego nie było. Dopiero jest tutaj, właśnie w miejscu, gdzie są te pięknie utrzymane domki. I spójrzcie na to. I spójrzcie też na to po drugiej stronie.
Tam z tyłu tutaj są krzaczki, a tam z tyłu jest mega syf. Ale wydaje mi się, że to jak woda podchodzi, to wszystko z morza tutaj wybija.
Możliwe. Ale jednak, jeśli wam podchodzi woda, to czy usuniecie te śmieci? Chyba tak. No bo czego nie? Można to przecież usunąć. Można też nie wrzucać śmieci do morza, no ale to już w ogóle temat na dużo większy.
To już jest bajka. Ostatnia z części wodnych osiedli. Przejdziemy się tutaj jeszcze kawałeczek. Będziemy uciekać do hotelu, bo jest godzina 14. Słońce strasznie parzy. Jest mega gorąco. Odpoczniemy sobie chwilkę, popracujemy. Ja mam film do zmontowania. Oglądacie vlogaski. To przy okazji Subskrybujcie, lajkujcie, pokazujcie rodzinie, sąsiadom, znajomym, niech tego nie przegapią, bo jak internet wysiądzie, to przypadnie. A my jeszcze kawałeczek spaceru w tych naprawdę ciekawych zakamareczkach. O, tu jest jakieś molo. Jest w ogóle zakaz łowienia ryb tutaj. Faktycznie tylko w jednym miejscu widzieliśmy, żeby ktoś łowił. Tam dalej jest jakaś świątynia, ale na nią sobie już popatrzymy tylko. Właśnie może z tego molo. Już tam nie będziemy szli. Naprawdę bardzo fajne miejsce, żeby przyjść sobie pochillować wieczorkiem, popatrzeć na zachód słońca, bo chyba z tamtej strony właśnie jest. W ogóle na linię brzegową, żeby posiedzieć sobie nad wodą. Bardzo ciekawe miejsce.